Siema wszystkim. Od 10 dni grozy minął już jakiś czas i ja dosłownie w momencie, kiedy zakończyło się 10 dni grozy, myślałem, że odetchnąłem z ulgą, ale nie do końca. Od pewnego momentu bardzo dużo dziwnych SMS-ów przychodzi do mnie na telefon i konkretnie jeden numer mnie bardzo zastanawia. Jest jakoś napisane 55577 SCP. Wiadomo, że sprawy SCP już są dawno rozwiązane i dawno są za nami, ale po to nagram ten odcinek, żeby dać wam follow-up, co tu się tak naprawdę może wydarzyć. Także chodźcie. I z wami w tym momencie sprawdzę SMS-y, jak one wyglądają, bo do tej pory jeszcze ich nie sprawdzałem, po prostu ten spam przychodzi serio. Od 2 tygodni prawie codziennie jakieś kilka wiadomości i mój telefon już po pierwszych 2 dniach załapał, że to są wiadomości spam i one trafiają do kosza. I tak naprawdę czekałem na odpowiedni moment, żeby to sprawdzić, więc stwierdziłem, że dobra, wezmę kamerę i po prostu sprawdzę to z wami. Chłopaków na razie nie biorę, bo myślę, że to jest po prostu jakaś pomyłka, jakiś spam, także bierzemy się za sprawdzanie. Okej, także jestem w studio i bierzemy się za sprawdzanie SMS-ów. Jest ten numer 5577 SCP. Co jest? Gdzie jesteś? Kim jesteś? Haha, taki z ciebie twardziel, sprawdź to. I takie wiadomości wpadają do mnie cały czas. Dobra, lecę w dół, lecę w dół do ostatnich wiadomości. Na razie nic nie ma, nic nie ma. Okej, jest wiadomość z dzisiaj. Także sprawdźmy wiadomości po prostu z dzisiaj, przeczytajmy. Haha, idziemy twoim tropem. Okej. Bardzo dokładnie przyglądamy się twoim filmom, twoim przyjaciołom i twoim sytuacjom, które się zdarzają. Uważamy cię za bardzo dobrą osobę do przeprowadzenia testu. W dniu dzisiejszym o godzinie 19, czyli widzowie dosłownie za kilka godzin, zacznie się szturm. Do tej godziny masz czas, aby przygotować bunkier, w którym przetrwasz 24 godziny. Przez całą dobę do bunkra będą napływały fale różnych generałów, którzy będą próbowali znaleźć bunkier. Jeżeli bunkier zostanie znaleziony, będzie on automatycznie zniszczony i przegrywasz. Ha, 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 powodzenia. Dobra, to jest, widzowie, za ciężkie. W tej chwili biorę kamerę i idę do chłopaków wszystko im powiedzieć. Czyli widzowie, wychodzi na to, że mam dosłownie kilka godzin na znalezienie bunkra, bądź zbudowanie bunkra w domu, przystosowanie go tak, że mógł tam spędzić 24 godziny i co, jakieś fale będą? O co w ogóle chodzi? Dobra, stary, nie ma czasu. Chodź, musimy znaleźć miejsce, gdzie będzie bunkier, jakoś to przygotować i tak dalej, no nie? Ogólnie będę musiał w nim od jakichś kilku godzin spędzić 24 godziny i będą fale ludzi, którzy będą przychodzili, nie wiem czy ludzi, czy kogoś, i ten bunkier ogólnie musi przetrwać. Także nie wiadomo, ile czasu w nim ja spędzę, bo będę do niego chodził sam, bo to jest mój challenge.
A jaka jest moja rola w tym?
No, że musisz mi pomóc znaleźć bunkier, gdzie robimy bunkier.
Znaleźć bunkier?
W sensie znaleźć bunkier, albo przygotować bunkier, albo co najlepsze zbudować bunkier w naszym domu, że mógł z nim spędzić 24 godziny i żeby to był oczywiście gamingowy bunkier, stary.
Dobra. Chodź tu.
Tniemy lodówkę?
Nie, wchodź do lodówy.
A sponsorem dzisiejszego odcinka jest gra World of Tanks, czyli darmowa gra, w której wy oraz ja wcielacie się w rolę dowódcy czołgu i macie do wyboru ponad 800 maszyn oraz ponad 30 niewiarygodnych lokacji. Także swoją pierwszą grę zacznę od mojego czołgu, także zaczynamy pierwszą bitwę. Dobra, mamy pierwszych. Dzień dobry. Pum! Uszkodzenie krytyczne. O, dobra, mamy tu. Dzień dobry. Pum! Pum! Leży! Także dołącz do gry razem ze mną oraz z nową aktualizacją, która jest największym update'em World of Tanks w 2024 roku, która wprowadza bardzo dużo nowości i poprawek. Czechosłowacka linia czołgów lekkich z działkami automatycznymi. Jest to coś nietypowego dla World of Tanks i zdecydowanie wartego sprawdzenia. Odświeżony system atutów załogi czołgów. Zmiany wprowadzone na podstawie szeroko zakrojonych testów i opinii naszych graczy, czyli mnie oraz was. Dodatkowo, nowe zdarzenia losowe na mapach. Teraz mapy w World of Tanks są bardziej żywe niż kiedykolwiek, a gracze mogą zobaczyć losowe wydarzenia, takie jak bombardowanie fabryki, rozbicie samolotu na wzgórzu Malinówka, czy zmianę krajobrazu spowodowaną odsunięciem się skał. Wersja 1.26 to także poprawiony balans na 8 mapach, kompleksowy rebalans 18 pojazdów z 3 gałęzi, nowy Battle Pass do odblokowania i wiele, wiele więcej. Także dołącz do gry razem ze mną z linku pod moim filmem. Dodatkowo mam do was specjalny kod COMBAT dla nowych graczy, który wprowadza ciężki czołg angielski premium Cromwell B, 25 tysięcy kredytów, które możecie wydać na czołgi oraz ulepszenia oraz 7 dni konta premium. Dodatkowo ode mnie macie też 3 czołgi premium do przetestowania na pierwsze 10 bitew. Także nie czekaj i dołącz do bitwy razem ze mną. A teraz wracamy do odcinka. Stary, to musi być bunkier, gdzie ja wsadzę biurko, wsadzę komputer, będę mógł jeść i przetrwać tam długo.
No to w lodówce jest dużo jedzenia.
Mówię też... Ale stary, w lodówce nawet siku nie zrobię.
Zakład? Mogę w tym momencie zrobić siku do tej lodówki.
<laughs> Stary, nieważne. Jakie jeszcze mogą być sekretne miejsca w naszym domu? Gdzie może być bunkier?
W komputerze, stary.
Ale co to są w ogóle za pomysły? Stary, bunkier! Ten komputer ma wejść do bunkra. U montażystów, kurde, kminiłem wiesz nad czym?
Montażystów?
Żeby tam. Ale to ma być bunkier, stary. To musi być bunkier przykryty.
To jest za duży, żebyś to zabezpieczył, stary.
To prawda.
Byś musiał uciąć całe schody najpierw, potem je zakryć, stary, dyktą, a potem to zabetonować.
Ogólnie, stary, mam na zrobienie tego bunkra, nie wiem, 5 godzin i przetrwać nim muszę 24 godziny.
Ale kupisz beton?
Stary, dobra, no muszę kupić beton, żeby zrobić bunkier.
Jest.
A czemu się cieszysz z betonu?
Lubię beton.
Kminiłem, stary, jeszcze nad takim miejscem jak pod schodami, ale tam też już była miejscowa, nie?
Pod schodami? Stary! I to ma obronić wojsko?
Też prawda, to jest bardzo dobry punkt. Dobra, myśl, chłopaki, wy już nie grajcie, pomóżcie nam szukać bunkra, no. No.
Stary, no szukam bunkra. W sensie muszę, ogólnie stary muszę, mam kilka godzin na zbudowanie bunkra albo znalezienie bunkra na naszym podwórku, w naszym domu i potem muszę tam przetrwać 24 godziny.
Wiktor, ja ci mogę oddać psa mojego Buda.
No. Ogólnie to nie jest zły pomysł.
Ostatnio się tutaj ziomek włamał, stary, więc na razie tu nie trzymam psa, bo to jest zbyt oczywiste miejsce. Więc możesz sobie ją wykorzystać.
Ej, to jest zarąbisty pomysł.
No, więc miłej zabawy.
Stary, bo teoretycznie, no da się tam zarąbiście wejść.
I to jest mocne, to jest stary.
To jest mega wytrzymałe. Ej, to jest, Ernest, faktycznie jedyne miejsce od długiego czasu, gdzie naprawdę można się schować i przetrwać.
I ją elegancko przystosowałem do tego, żeby była tajna, więc może nawet cię nie znajdą ci ludzie.
Nie, stary, to tak nie może wyglądać. Z zewnątrz to ja widzę tak, żeby w ogóle to było nie do poznania. Jak będę jechał na zakupy, muszę kupić takie rzeczy, żeby w ogóle to nie przypominało budy.
No to musisz z betonu, stary, na pewno coś zrobić. Bo nie ma but
Dobra, a
Ej, to jest zarąbiste
betonowych.
chłopaki, a środek jak wygląda?
miejsce. Tu jest zarąbiste miejsce w środku.
Stary, jest całe puste.
Zobacz.
Tu wszystko, tam wyląduje biurko z kompem, tam toaleta, tam obrazy.
Tu już bronie są, zobacz.
Nie, stary, ich potrzeba 10 razy więcej co najmniej.
To damy 10 razy więcej.
Dobra, poza tym będę potrzebował jeszcze jakiś prowiant. To może podzielmy się, stary. Ja pojadę na zakupy z Oskarem i kupimy wszystko, żeby przerobić budę na bunkier, a ty z Igorem pojedźcie po prostu po jakąś szamę.
Aha. Po betoniarkę.
Żarcie!
Nie, po żarcie, stary, nie po betoniarkę.
Aha.
Dużo puszek i konserw, stary.
O, i najlepiej McDonalda, Ernest.
O!
McDonalda?
Tak, no.
McDonald's się w ogóle nie psuje, stary.
To prawda. Dobra, bierzcie kamerę, a my lecimy na zakupy. Oskar, zanim wyjedziemy, to stary, patrz, ile mamy rzeczy przed domem, które mogą się w sumie dosyć przydać.
Stary, na pewno coś z tego zrobimy.
No ale pytanie, to w takim razie musimy zrobić inwentaryzację, co mamy, a co będzie potrzebne.
Dobra, czekaj. Dobra.
Ty masz skaner w oczach, że tak robisz?
Już wszystko wiem, stary.
Teoretycznie jeszcze, okej, tu mamy belki. O, patrz. Ty, myślałem, że to jest metalowe, a to jest drewno pomalowane.
Ej, możemy nawet klatkę zrobić w środku, jeśli byś chciał. Rurę.
Nie, klatki bym nie robił, stary.
Kurde, ale fajnie jest być tą lepszą drużyną, którą
No.
Lepszą drużyną?
ogarnie jest.
Kto pierwszy na miejscu, ten wygrywa.
Dobra.
Wiktor, wy jedziecie po beton, my jedziemy po maka. Na pewno będziemy szybciej.
Stary, ja nie powiedziałem ani razu, że kupuję beton. O co ci chodzi z betonem?
Powiedział, co nie? Każdy to słyszał, chłopaki.
Powiedział.
Powiedział.
Nie, jestem w drużynie z Wiktorem i tego nie powiem.
A ja jestem w drużynie z Ernestem i powiedział.
Ale my jesteśmy w tej lepszej drużynie, panowie.
My jesteśmy w tej lepszej.
Dobra, chłopaki.
Team beton, a wy co najwyżej team cement.
God damn. Dobra, stary, ogólnie jak szukałem bunkra, przypomniała mi się jeszcze jedna baza. Niewidzialna baza w krzakach.
Która jest pusta, ale stary, ogólnie musimy zrobić konstrukcję, przynajmniej wykorzystamy tamten szkielet, żeby było nie do zniszczenia, bo za kilka godzin wparują tu jakieś fale generałów i tak dalej i będą walili to wszystko młotem.
Stary, najlepiej jakbyśmy czołg zbudowali.
Niestety nie dam rady zbudować czołgu. Dobra, to co, jedziemy na te zakupy?
Jedziemy, stary.
Już nie ma co przedłużać, let's go. Także widzowie, my z Oskarem już dotarliśmy pod Obi i stary, pierwsze co mi wpadło w oko to jest, patrz, taki domek jak my mamy ala nasz bunkier, no nie? Tylko zobacz, ten kosztuje 1200 zł w zaokrągleniu załóżmy i jest, nie chcę być jakiś chamski, ale nasz jest chyba trochę bardziej solidniejszy, nie? Że w nasz jak przywalisz z młotka, to się nic nie stanie, a ten jednak jest taki... Dawaj dalej. Stary, bo ogólnie powinniśmy kupić teraz w sklepie takie rzeczy, żeby ten bunkier jak najbardziej ukryć. Niekoniecznie ulepszyć, ale też wzmocnienie konstrukcji nie zaszkodzi. Ja tam będę siedział, stary, 24 godziny. Także widzowie, my z Oskarem wchodzimy na zakupy, żeby jeszcze bardziej ukryć nasz bunkier. Zobaczymy, co nam wpadnie w ręce. Nie będziemy wchodzili do sklepu z kamerą, ponieważ nie jest to za fajne, nie za fajnie na nas patrzą. Także widzimy się już na miejscu. Mam nadzieję, że chłopaki dużo tego żarcia kupią, stary, nie?
Dobra, Wiktor powiedział, że mam tam 5 dych max wydać, więc bierzemy wszystkie największe zestawy, stary, jakie są, po prostu.
Stary, one są po 7 dych ogólnie tutaj.
No to weźmy dwa zestawy po 70 zł.
No dobra.
Dzień dobry, ja takie zestawy bym sobie odebrał.
130 zeta właśnie wydaliśmy na żarcie.
Wiktor i tak mi będzie musiał to oddać, stary. Trochę się wkurzy.
Stary, budżet był 5 dych.
Dobra, także widzowie, mamy wszystkie rzeczy już wysadzone pod domem. Nie kupiliśmy za dużo, bardziej jakieś płachty i śmietniki, żeby po prostu przykryć.
Stary, będzie nice.
Tak myślisz, że będzie nice?
No, będzie nice.
Ale w ogóle patrz na jedną rzecz. Nie ma jeszcze chłopaków i nie było ich samochodu.
Czyli?
Nie było nas pół godziny 40 minut i jesteśmy pierwsi, więc wygraliśmy.
Lepsza drużyna?
Żółw. Lepsza drużyna. Także lecimy po rzeczy i zaczynamy przygotowywać bunkier.
O, dostałem właśnie całe żarcie.
Ernest, ile tutaj tego jest? Ja mam
Stary. Co masz? O, fryteczki, fryteczki.
3 torby żarcia i 4 picia.
Mm. A, o.
Wiktor nas zabije.
Mhm. Mhm. O, o, dobra, jedziemy.
Jedziemy. Siema, Wiktor, jak ci idzie?
Stary, obczaj to! Patrz, jak elegancko to zaczyna wyglądać, obczajcie to. Na razie położyliśmy tylko te płachty, ale stary, i tak już jest zajebisty efekt. Patrz od środka, jak to wygląda. Na tą chwilę jest to tak elegancko, no nie?
Nice.
Na to, stary, położymy jeszcze cały ten fejkowy bluszcz. I ja bym to jeszcze jakimś sprayem strzelił, no nie? Że taki napis tu wcale nie ma bunkra, no nie? Tylko tak, jeszcze tu jest to wejście, także tak jak mi radzono, przetnę to jeszcze takie wejście zrobię i zrobię po prostu zasłonę.
No, no.
Albo stary, jeżeli tu mają być jakieś fale ludzi, którzy będą w to walić, to lepiej, żeby to przejście było w ogóle niewidoczne. Dobra, jeszcze pomyślimy, chłopaków ogólnie nadal nie ma. Już minęło sporo czasu, jak widzicie, że słońce zachodzi. Nie wiem, stary, co oni robią tyle czasu. No i co, wracamy do was z kolejnym follow-upem.
Patrzcie, Wiktor, Igor nie jest w stanie wyjść w ogóle z fury, bo ma za dużo rzeczy na sobie.
Tu jest tak ciężko, naprawdę.
<laughs> Nara.
Nie, Ernest, nie! Nie!
Zostawiam go.
Niech Wiktor go sam wyciąga z tego samochodu. Chłopaki! Chłopaki, już jestem! O!
O,
Już jesteś, stary!
No.
dopiero.
Stary, na razie nie będę ci pokazał bunkra, ale jest nie do poznania.
A chcesz żarcie?
No jasne, że tak.
No to musisz iść, bo zostawiłem Igora takiego zostawionego kupą żarcia w furze i przekroczyłem twój budżet kilkukrotnie, sorry.
Igor! Ej, bo to może być bajt. Co tu się dzieje? A, bo on nie może wyjść.
Nie mogę wyjść, chłopaki, no mam tyle żarcia.
Aż cała szyba zaparowała.
Ja chyba rzeczywiście przekroczony jest budżet.
Ale wiesz, co jest najlepsze? To jest jedzenie dla mnie tylko.
Czy stary, to już jest moje.
Nie. To jest stary...
Dobra, ja już swoje mam, a wy dla siebie?
Ej, jak swoje, stary? To jest jedzenie, żebym ja mógł przetrwać.
To trzymaj, ty masz te dwie.
Tu są trzy, a nie dwie. Nice. Dobra, to powinno wystarczyć. Dawajcie do bunkra. Także widzowie, na tą chwilę wygląda to tak. Uwaga, zły pies. Już nie. Obczaj to, stary. Mamy takie wejście.
Wow.
Normalnie możesz odsłonić. Nie miałem pomysłu, jak to na szybko jeszcze bardziej wzmocnić, ale i tak robi robotę, no nie? Na razie do środka jeszcze nic nie wsadzałem, także trzeba będzie wsadzić biurko, ponieważ chcę zrobić z tego gamingowy bunkier, bo jeszcze nikt nie robił gamingowego bunkra, jakby bądźmy szczerzy, w środku jakieś ledy powrzucać i tak dalej, co będzie po prostu idealne, ale stary, brakuje jeszcze jednego zabiegu, chodź. Ta część nie może zostać taka pusta, stary, ja bym ją jakoś podpisał, że to jest jednak mój bunkier, a nikogo innego. Ale zanim to zrobię, zrobię to przy Erneście i chodźmy po Ernesta i zobaczmy, jak zareaguje, jak przerobiłem jego budę psa. Ogólnie, stary, troszeczkę przerobiłem twoją budę. Możesz otworzyć oczy.
O kurna!
Tada! Tego oczekiwałem. Chodź bliżej, stary.
Ej, jest fajna, fajny design.
Co prawda nie przypomina to bunkra, ale jest naprawdę bardzo wytrzymałe. No i jest dosyć dobrze skamuflowane.
Jesteś tego pewien?
Mocniej! Stary, ktokolwiek nie przyjdzie napasować ten bunkier, nie będzie miał żadnych szans. Mam jeszcze dla ciebie jedną niespodziankę, czekaj tu.
No, jest git.
Mamy całą czarną ścianę do zasprejowania.
Uuu.
Możemy zrobić z tym, co chcemy.
Dobra, dawaj.
Ja na dzień dobry. Pierwszy raz będę tagował coś swoim nickiem. TSQUAD? Nice, to patrz na to.
Tiskład.pl.
Yo!
Wika, czyli.
Wika!
Wika? Nie. Wik.
Myślisz, że to nie przyciąga teraz uwagi? Czy przyciąga uwagę?
Nie, no to całe na zielono, stary, możemy walnąć po prostu, nie?
To musisz dużo bliżej z tym psikać.
Tak?
Stary, ta farba w ogóle na tym nie zostaje.
Czekaj, bo to słabo działa. Przyspieszmy. Turbo doładowanie sprayu. Wytrzymały.
Po prostu, stary, zróbmy jakiś taki kamuflaż, to nie jak ma kameleon.
Kamuflaż. Dobra.
Po prostu.
To dawaj czerwonym.
Poczekaj, patrz.
Ej, Wiktor?
No?
Czemu tam jest WC?
To dla psa.
Dobra widzowie, także my kończymy malowanie i zaraz zabieramy się na środek. Zostało naprawdę mało czasu do całego tego ataku, inwazji, także wracamy do was później. Elo! Okej widzowie, także bunkier jest już gotowy, więc zapraszam do środka. Jedzonko już tam przeniosłem, no ciekaw jestem waszego wrażenia. Okej, także tak wygląda mój bunkier zbudowany bardzo szybko. Niekoniecznie zbudowany, co po prostu buda psa została przerobiona na to. Zrobiłem to dosłownie z małą pomocą chłopaków, dosłownie, nie wiem, w raptem godzinę. Mianowicie rozłożenie wszystkich lamp, powieszenie obrazów i przystosowanie tego miejsca, żeby tu w miarę przetrwać 24 godziny. No i oczywiście, żeby mi się nie nudziło, mam komputer, oczywiście będę sobie grał. Mam jakiś prowiant, także powinno mi to wystarczyć. Jest tam też picie, tylko teraz zauważyłem, że nie mam niestety żadnego miejsca na spanie. No ale kto będzie spał? Także ogólnie teraz mam czas zastanowić się, o co w ogóle chodzi z tymi falami. Nie wiem, o co chodzi z tymi falami. Nie wiem, czy to będzie jedna osoba, czy to będzie kilka osób. Było mówione o bunkrze, także no mam nadzieję, że ta konstrukcja wytrzyma, ponieważ widzowie, jest ona naprawdę mega, mega solidna. Nie wiem, jest to może z 7 metrów kwadratowych i powiem wam, że naprawdę mega zajebiście się tu po prostu siedzi, jest mega dobry vibe. Słuchajcie widzowie, ja sobie teraz siadam do mojej gierki. Z tego co wiem, chłopaki pojechali do domu, powiedzieli, że oni się boją tego, także stawiają mnie tu sami, w razie czego mają mnie pod telefonem w jakiejś pomocy. Także co, to ja się teraz zabieram za gierkę. Chwilę sobie też odpocznę, bo to było mega męczące. No i wracam do was, jak cokolwiek się wydarzy, nie? Ogólnie zaczęła się już druga godzina, zaczyna mi się turbo nudzić. Żałuję, że nie wziąłem jakiejś piłki czy coś, ale mam ewentualnie pistolety na strzałki, może sobie gdzieś postrzelam. Ej, co jest? Ej, słuchajcie, dostałem SMS-a od Ernesta. Stary, właśnie przyjeżdżałem, uważaj, widziałem kogoś na ulicy. Co? Czekajcie, dobra, to jest teraz czas, żeby odpalić monitoring, no nie? Także już patrzymy, co się dokładnie dzieje. Czy to jest ruch, czy Ernest po prostu jaja robi, żeby mnie nakręcić? Może tak być, no nie? Dobra, sprawdźmy monitoring. Ej, kto to jest? To jest ziomek przebrany za żołnierza, ale ma maskę, żeby oddychać w gazie. Czekajcie, aż muszę zatrzymać. Czy to jest właśnie ta fala? Czy to przed nim mam się chować? Przecież ten człowiek jest ogromny, on rozwali ten cały bunkier. Pamiętajcie, jest szansa, że go po prostu nie znajdzie przez moje graffiti przed bunkrem, no nie? Dobra, lećmy dalej, bo zniknął mi z kadru. Co? Cały czas przed kamerą przed nią? Wow! Jeszcze pomachał do kamery, czyli on wie o kamerach, on jakby o wszystkim wie. Przez to pewnie, że ogląda nasze odcinki i wie dokładnie, jak to wygląda. No dobra, widzowie, miejmy nadzieję, że nie znajdzie tego bunkra, bo naprawdę nie chcę mieć konfrontacji z tym typem. Właśnie wszedł do magazynku I wywala wszystkie rzeczy, czajcie to? Przysięgam wam, jak sprzątamy ten magazynek, to trwa godzinami. I on właśnie wszedł i rozwalił wszystkie torby. Znaczy nie wszystkie, ale tą główną torbę, gdzie są książki. Dobra, widać czerwonego leda. Okej, oczywiście, że sprawdza pod schodami. Każdy, kto do nas przychodzi i zaczyna szukać, sprawdza pod schodami. Ciekawe dlaczego? Najbardziej obvious baza ever. Dobra, wszedł do salonu. Mam też nadzieję, że nikogo nie ma w domu w tej chwili, no nie, bo oby nikogo nie spotkał. No co, pewnie sprawdzi pod kanapami jak każdy. Jak każdy łowca, który do nas przychodzi, pierwsze co robi, znaczy drugie co robi po schodach, to jest sprawdzanie kanap. No i co robi oczywiście? Wywala kanapy w tej chwili. No i poszedł gdzieś dalej? Poszedł do kuchni? Może jest głodny? Mogę zostawić jakieś takie decoje, odwrócenia uwagi, żeby więcej czasu sobie kupić, no nie? Ej, dobra, teraz widzę, że wyszedł na dwór i wchodzi tam, do naszego składziku na dworze. I znowu wywala wszystko? Ej, szukałem tego krzesła ostatnio, ale czekajcie. Czy ja go mogę zobaczyć z tej strony? Nie, dobra, słuchajcie, wolę nie otwierać teraz bunkra, bo ten właz będzie mega łatwo widać. Wziął młot? Czy nie było nic mowy, że będzie chodził z młotem? I po stojaku. Słuchajcie, stojak zrujnowany i jak wali w ogóle tam. No ja nie mogę się demaskować w tej chwili, także a kurde, ej, poszedł w tą stronę? Muszę być mega ciszej, nie? Patrzcie. On jest tutaj dosłownie. Wszedł od bunkra i szarpnął krzaki. Dobra, widzowie, jak coś robię, to muszę wyjrzeć i zobaczyć, czy on tu jest. Dobra, zobaczmy, czy go widać. Wow. Ale przypał, ale dobrze. Przeszedł obok bunkra, także mam nadzieję, że nie będzie tędy wracał, no nie? Dobra, wracamy do kamer, zobaczymy, gdzie teraz poszedł. Ej, wraca tu. Stanął dosłownie przed bunkrem. Ej, on czyta to? Ej, czy on będzie w to walił? Co jest? Ej, on zrywa teraz całe zadaszenie. Dobra, widzowie, w tej chwili muszę stąd uciekać, póki jest zajęty tamtą ścianą. Patrzcie na to! Dzida, dzida, dzida! Halo! O, dobra, biegnę do samochodu, wiem, że nikogo nie ma. Kurde, jeszcze zostawiłem swój telefon. Dobra, chyba go zgubiłem. Szybko. Dzida, dzida, dzida. Zaparkowałem na końcu ulicy, także teraz biegnę tam. Dobra, update sytuacyjny, widzowie. Na tą chwilę jadę już 40 minut od naszego miejsca, aż się cała pogoda zmieniła. Jestem w tej chwili w lesie i już wam dokładnie mówię zaraz czemu. Zobaczcie, nikogo tutaj nie ma. I całą drogę widziałem za mną jakiś czarny samochód. Czekajcie, aż się zatrzymam. Wydaje mi się, że go zgubiłem, odkąd wjechałem do lasu. Tak. Obczajcie, jestem sam, uciekłem samochodem jak najdalej i już wam mówię, czemu jestem w lesie, ponieważ niedaleko stąd są prawdziwe bunkry. W związku z tym człowiek, który znalazł mój bunkier, zniszczył go i zdewastował. Stwierdziłem, że po prostu schowam się do końca challenge'u w prawdziwym bunkrze, także no słuchajcie, na tą chwilę nigdzie go nie widać, ale mówię wam, cały czas coś widziałem, także lecę do bunkru, on jest dosłownie tutaj za zakrętem zaraz będzie. No i mam nadzieję, że w ten sposób wytrzymam challenge. Dobra, samochód zaparkowany, także teraz zostałem sam i patrzcie, co znalazłem.
Nie wygląda tak dobrze w kamerze, ale mówię wam, ten bunkier robi takie wrażenie. Także teraz, dobra, nikogo na pewno nie ma. Czysto. Dawajcie ze mną. Obczajcie, prawdziwy bunkier. O, ja wejdę tędy, nie? Ale tu jest nisko. Halo, nie ma tu nikogo? Ej, obczajcie, tam znalazłem jakieś rzeczy, dobra. Mam nadzieję, że tutaj serio nikogo nie spotkam. Halo? Dobra, na tą chwilę wygląda, jakby było dosyć czysto i nikogo tu nie było. Także no co? Staję sobie przy ścianie i po prostu przeczekam w ciemnym bunkrze do końca challenge'u. W ogóle obczajmy, co jest tam dalej. W kamerze to wygląda mega jasno. Ciekawe, co jest tam dalej. Słyszeliście to? Co to było? Co jest? O kur... Znaleźli mnie. Znaleźli mnie. Jakim cudem? To jest ten gość, który na pewno jechał za moim samochodem. Dobra, wchodzę prosto tam górę. Ej, tam jest jakaś jeszcze walizka. Co to w ogóle jest? O kurde. Gaszę lampę. O kurna. Ej, co? Gdzie on poszedł? Ej, zniknął? Co jest grane? Krzyknął, że nie ma tu nikogo. Ej, odszedł. Czekajcie, spróbuję to jeszcze nagrać. Patrzcie. Dobra, słuchajcie, odszedł, czyli prawdziwy bunkier serio na niego zadziałał. Szkoda, że niestety musiał przy tym zdewastować mój bunkier, który zbudowałem z budy psa robota. No ale co, no, słuchajcie, ja stąd idę, bo to miejsce jest mega dziwne. A wam dziękuję za oglądanie i miłego dnia. Elo!